Witajcie, szczęść Boże. W dzisiejszym słowie słyszymy, jak Jezus mówi o nieczystości. Jezus mówi, że z wnętrza człowieka wychodzi nieczystość. A konkretnie to wypowiada takie zdanie. Z wnętrza bowiem serca ludzkiego pochodzą złe myśli i tam jeszcze dalej potem wymienia. Ja kiedy spotkałam się z tym słowem, zostałam zaproszona i chcę Cię też do tego zaprosić, aby zobaczyć, jakie słowa wypowiadam w ciągu dnia. Jak zwracam się do moich przyjaciół, do tych, z którymi żyję. Zobacz, kiedy jesteś w szkole i nauczyciel cię o coś prosi, a ci się to nie za bardzo podoba, to jak się do niego zwracasz? Kiedy koleżanka albo kolega coś od ciebie chce, a ci się nie chce, to jak się do niego zwracasz? Kiedy mama cię o coś prosi bądź tata, to jaka jest twoja reakcja? Zobacz, czy twoje słowa, twoje reakcje nie są czasem raniące? Czy nie jest tak, że to, co wypowiadasz, może kogoś zaboleć? Albo może jakoś kogoś rani? Usiądź sobie wieczorem spokojnie i wypisz słowa, które dzisiaj wypowiedziałeś. Te piękne też, bo one też są ważne. I te trudne, które mogły kogoś jakoś zranić. I wybierz sobie jedno słowo i na drugi dzień, może przez cały tydzień, postaraj się go nie używać. Tak, żeby nie ranić drugiego człowieka, tego, z którym żyjesz. A potem, jak już tydzień minie, to możesz sobie na kolejny tydzień wziąć kolejne słowo. A wiesz dlaczego tak? Bo jeśli weźmiesz wszystko naraz, to może ci się nic nie udać. Trzeba tak pomalutku. Więc powodzenia.